Moja rola w filmie Nie ten człowiek, rola barona, jest niezwykle ciekawa i będę o niej myślał, bo takiej roli jeszcze nikt mi nie zaproponował. Rola, w której się w ogóle nie ruszam, prawie nie mówię i umieram. To musiałem się zastanowić, jak to, co zrobić, pokazać tego człowieka, który praktycznie nic nie mówi. Na wokół mnie, wokół łóżka, w którym leżę, krząta się i biega, krzyczy bardzo śmiesznie Piotruś Adamczyk. Nie będę więcej mówił o tej roli, bo tę rolę trzeba zobaczyć. Nie dlatego, że ja tak genialnie gram, tylko dlatego, że to jest taka rola, która pasuje do powiedzenia, nie ma małych ról, są mali aktorzy.